Papież nie żyje. Słyszeliście? Niezły news, no. Już 20 lat, ja dalej nie mogę dojść do siebie. I wybierają teraz nowego papieża, nie? I są już, wiecie, już są kandydaci konkretni i można na Betclicu obstawiać, kto wygra. I podobno jednym z faworytów jest czarny kardynał jakiś, nie? Że ma być czarny papież, nie? Ja się tak zastanawiam, że czarny papież tak dziwnie, nie? Bo mi się zawsze jakby biali ludzie kojarzyli z pedofilią. Jakby nie... Czarny papież to będzie koszmar ministrantów w Watykanie. To jest... <laughs> Oni pewnie teraz podczas konklawy się modlą. Panie Boże, byle nie czarny papież, bo... Ale tak, ma być, jeszcze jest w gronie faworytów Azjata, nie? Filipińczyk. Szkoda, bo ja bym wolał takiego Japońca, nie? Taki, wiecie, jakby Japończyk taki hardy, żeby wyszedł i habemus papam, taki kurwa konkretny, nie? Ale widać, że to idzie tak progresywnie, nie? Różnorodność. Może kolejny papież będzie gej, nie? Taki papież, oficjalny papież gej, nie? W sensie, wiecie, bo to, że połowa z nich to geje, ja nie mam wątpliwości, nie? Słuchajcie, pamiętacie Dąbrowę Górniczą? Tam było, kurwa, chyba z 9 księży, strzelam teraz, i zamówili męską prostytutkę. Nie jest tak, że jeden był gejem i reszta przyszła dla towarzystwa, nie? <laughs> Wszyscy byli geje, czyli tam większość parafii to była geje. Więc ta statystyka, to nie jest tak, że jakby wszystkich gejów księży sprowadzili do jednej parafii, zesłali, tylko to jest statystyka dla wszystkich parafii, więc może w Watykanie też, chuj wie, nie wiemy. Znaczy, mi chodzi o takiego oficjalnego, nie? Taki oficjalny papież gej, nie? Że wyjdzie habemus papam, taki wiecie, nie? Że będzie jechał papa mobile i nie będzie tak, tylko tak szybciej troszeczkę, tak, <laughs> tak będzie machał, kurwa, szybciej. Wiecie, kto był zajebistym ten papieżem? Grzegorz Braun, nie? To jest dla mnie wymarzony papież, nie? On by nie powiedział habemus papa, on by powiedział: szanowni państwo, szczęść Boże i ratuj się kto może z tego eurokołchozowego kondominium zwanym Watykanem. Jebać Żydów oprócz Jezusa. Zamiast kadzidła na mszach to gaśnicę. To było zajebiste. No dobrze.
Siemano. To, co widzieliście przed chwilą, to nie jest część mojego programu, to są newsy, natomiast mój program możecie zobaczyć na żywo. Wszystkie bilety są dostępne na Kup Bilecik, link w opisie. Widzimy się na trasie, program pod tytułem SZUR, piąteczka.
Ekwadorski rybak został zniesiony przez morze i spędził tak 100 dni, zanim udało się go uratować.
Tak, wywiało gdzieś go tam, nie wiedział jak wrócić i go po 100 dniach znaleźli. I mówił, że chciał się poddać wiele razy, ale uratowała go myśl o swojej żonie. Nie? Czyli tak zwana pamięciowa, nie? No tak, no kurwa, jesteś chłopem, jesteś 100 dni na morzu. Co robisz? No walisz konia, <laughs> oczywiście, że walisz konia. <laughs> Kurwa, pewnie 100 dni, pewnie stargo do kości. Jezus. Ja wiem, że kutas nie ma kości, ale on... <laughs> Poza tym kutas na morzu to się przydaje, nie? W sensie możesz zegar słoneczny zrobić, wiesz, która godzina. Flagę zawiesisz, kurwa, jako maszt, nie? Pewnie tak go zauważyli. Zobacz, co tam. I na kutasie taka flaga po prostu powiewa i go znaleźli, nie? Może. A psiocha w ogóle się nie przydaje. Nie wiesz, która godzina. Przyłożysz ucho, słyszysz morze. Po chuj, jak jesteś na morzu, to... A może nie walił, nie? Może to też jest taka ewentualność, że stwierdził, nie będę pozbywał się żadnych płynów, nie? Więc wiecie, jest 10 dni, 50, 90 dni na morzu. Jaja puchną, kurwa, nie? On w pewnym momencie stwierdził, kurwa, to ma taką wyporność, że jak ja wpadnę do wody, obróci mnie, kurwa, się utopię, nie? Że to jak boje będzie działać. I musiał zwalić, żeby, wiecie, nie? A po 100 dniach to jest, to jest, kurwa, światełko do nieba, to jest prawdziwe, to jest... I tak go zauważyli, dokładnie, nie? I kurwa, wieloryb. Tak go znaleźli. No może, może. W Wielkiej Brytanii roczny chłopiec sięgnął po stojącą w pokoju urnę i zaczął wyjadać prochy dziadka. To jest fakt. Nie? Słuchaj, może bardzo go kochał, nie? Słuchajcie, ja swojego dziadka bym nie zjadł, nie? Ja swojego dziadka nie trawię, dlatego go nie zjadł. Proszę? Gorący kubek? <laughs> Bez kitu, że prochy zalejesz i masz kisiel? Ja pierdolę. <laughs> Gorący kubek w urnie. Zajebisty pomysł, to dobrze. Ale tak, więc w ogóle jego matka weszła, nie? I zamiast zabrać mu tą urnę, zaczęła filmować, nie? I kurwa wrzuciła na TikToka. <laughs> Ona normalnie, oh my god, Bryant is eating my daddy, oh my god. I wrzuciła to na TikTok i viral na TikToku. Wiecie, co się teraz stanie? Teraz to będzie trend. Teraz kurwa każdy będzie jadł z urn, nie? To jest pojebane. Przecież ona zniszczyła mu życie. Ten chłopak kiedyś dorośnie, będzie miał kolegów, znaczy nie będzie miał, nie? Po tym jak zjadł dziadka, no kurwa. On będzie chciał przyprowadzić dziewczynę na chatę. I pamiętacie, jak zawsze wtedy matka wyciąga album, pokazuje te przypałowe zdjęcia, nie?
Że kurwa stoisz na plaży, masz 3 lata, ujebany w czekoladzie, fujara na wierzchu. On nie, tutaj Brian wpierdala dziadka z urny. Będzie chciała cię pocałować, nie pocałuję, bo tymi ustami jadłeś dziadka, to jest pojebane. Ale no słuchajcie, w pewnym sensie, jak skoro palimy po śmierci ludzi na prochy, nie, to i trzymamy ich w naczyniach, to są takie przetwory, nie? Galareta z dziadka, z dziadek w zalewie, kiszony dziadek, kurwa, na święta dziadek z uszkami. Poza tym sama kremacja to jest takie jakby pieczenie dziadka, tylko że jest dziadek przeciągnięty troszeczkę i dlatego łebka dziadek do orzechów to jest po prostu posypka do orzechów. To jest. Jak ja bym w ogóle teraz, wiecie, ja bym to wykorzystał. Jakbym był politykiem na przykład, bym powiedział, pokazał spot, gdzie pokazuję ten filmik i zapraszamy 18 maja do urn. I <laughs> no jest, można połapać. Zespół naukowców Colossal Bioscience, który postanowił sobie za cel odtworzenie mamuta, przedstawił światu wynik swojej pracy. Udało im się stworzyć włochatą mysz. Tak to jest, kurwa, jak szukają naukowców na OLX-ie. Nie? Tak, już sobie, to taka ekipa remontowa, mi się wydaje, nie? Że taki, wiecie, prezes instytutu dzwoni, macie mi zrobić mamuta, nie? I on mówi, kierowniku, kurwa, będzie mamut jak ta lala, nie? Tylko zaliczkę potrzebujemy. Przecież dałem wam 2 miliony euro, ale to na materiału, kierowniku, to trzeba było kupić mysz, klej, włosy, kurwa, to nie jest... <laughs> Jest takie łatwe. Bułgarski klub piłkarski Arda Kyrdżali przez pomyłkę uczcił minutą ciszy pamięć byłego piłkarza, który wciąż żyje. I on siedział na trybunach, nie? <laughs> Rozumiecie to, kurwa? Siedzisz na trybunach i nagle speaker mówi, uczcijmy minutą ciszy pamięć naszego byłego kolegi z kadry. I pada twoje imię i nazwisko, nie? I wszyscy cicho i ty mówisz, jak? Czy ja żyję? I wszyscy... Kurwa, ale to jest minuta ciszy dla mnie. Proszę wyprowadzić tego pana. Pewnie jego żona to oglądała w telewizji. On nie żyje, jest. On później wrócił, dzwonek do drzwi, ona otwiera. Aaaa! Poza tym, słuchajcie, to może siąść na psychę, nie? Jesteś na stadionie, speaker mówi, że nie żyjesz. Parę tysięcy ludzi myśli, że nie żyjesz. To myślisz sobie, kurwa, może ja nie żyję faktycznie. I jakby są takie myśli, że jedziesz na przykład samochodem i myślisz, kurwa, może ja nie żyję teraz, nie? A co mi szkodzi? I chuj w rodzinę, nie? I później masz takie, o nie, ja żyję jednak, o nie. Nie macie tak?
Słuchajcie, wiecie, możecie się śmiać, ale teraz ja jestem przekonany, że statystycznie rzecz biorąc, przynajmniej jedna osoba na publiczności teraz ma takie, kurwa, może ja nie żyję teraz. Że się dowiedziałem, że nie żyję na stand-upie Maćka Burowskiego, nie? Na scenie jest Mateusz Socha. Tak wygląda raj, moi drodzy. Tak, zaraz na scenę wejdzie Beata Kozidrak z Dodą zaczną się lizać, nie? W kącie będzie się szatan masturbował. Znaczy Barbara, kurde, i szatan będzie. To jest lepsze rozwiązanie. W ciągu kilku dni mieliśmy w Polsce dwa spektakularne pościgi policji. Jeden w Sopocie, drugi w Redzikowie. Tak. Dwa różne pościgi, świetne, słuchajcie. Dwa różne, jeden w Sopocie. Typ jechał Porsche 911. Nie? Jechał sobie spokojnie, nikt go nie ścigał. Zatrzymał się na czerwonym świetle, zapaliło się zielone i zauważył, że jest policja na skrzyżowaniu i zaczął spierdalać. Nie? Do tej pory w pościgu udział brał tylko on. Nie? Teraz policja zaczęła go gonić i go złapali w moment i mówią, a zapłaci pan mandat. I on mówi, nie zapłacę. Nie? I oni mówią, czy pan jest naćpany? I on powiedział, nie wiem. I zrobili mu test i był. Był wyćpany na koksie tak, że kurwa na piechotę by im spierdolił, a <laughs> w Porsche nie dał rady. Nie? W tym czasie w Redzikowie jakiś typ w Skodzie Octavii, nie na koksie, a na metamfetaminie, goni go 5 patrolów policji i im spierdolił. <laughs> Jak to jest, kurwa? Czym jeździ policja w Redzikowie, kurwa, na rowerach? To mi stój, dzydzyn, dzydzyn. Ale ostatecznie go znaleźli. Wiecie, jak go znaleźli? To jest, kurwa, prześmieszne. Typa znaleźli tylko dlatego, że jego Skoda Octavia była tak rozklekotana, że zostawiła ślad oleju do jego chaty. Nie? I oni przyszli na chatę, w garażu jest Skoda, mówią, to jest tu, nie? I znaleźli go na poddaszu, jak się chował za wełną izolacyjną. Chciał w ten sposób ocieplić swój wizerunek. Dostał 35 tysięcy złotych mandatu, 128 punktów karnych. 6 praw jazdy mu zajebali, a miał jedno, nie? Mi się wydaje, że raz na rok powinni robić taki wyścig, nie? Dla takich nieudaczników, nie? Taki Need for Wstyd, nie? <laughs> Że jest speaker, normalnie jest impreza, że na torze numer 1 z Sopotu, w Porsche 911, na koksie, bogaty ćpun. Na torze numer 2 z Redzikowa, z Skodą Oktawią, biedny ćpun. Na torze numer 3 Tomasz Hajto. Na torze numer 4 Beata Kozidrak. I jedziemy na czwórce pod prąd. Zapraszamy. Jest impreza.
15-godzinny lot linii Qatar Airways zamienił się w koszmar, gdy jedna z pasażerek nagle zmarła. Australijskie małżeństwo musiało siedzieć 15 godzin obok martwej kobiety. Tak. Słuchajcie, kobieta zmarła. Szła sobie korytarzem, zasłabła i jej nie odratowali. Nie? I nie wiedzieli, co z nią zrobić. No jest 15 godzin lotu. Pomysł był taki, że dadzą ją do biznes klasy, żeby ją odizolować. Nie? Ale niestety ta pani była dość duża, nie? I nie dali rady jej zmieścić przez drzwi do biznes klasy. Ja wiem, że to nie jest śmieszne, ale to jest w chuj śmieszne. Więc posadzili ją na jej desygnowanym miejscu obok małżeństwa z Australii, nie? I przez 15 godzin ona kurwa siedziała od korytarza, więc jak oni za każdym razem chcieli wstać się wylać, to musieli przez nią... Ona miała tylko koc. Jedyna osoba w Qatar Airways z kocem, nie? Pewnie stewardessa przechodziła, dotknęła, mówi, o Jezu, jak ta pani zmarzła, kurwa, jej dali, nie? Ciekawe, na co zmarła w Qatar Airways. Pewnie na Katar. Ale się okazało, że ta kobieta, która zmarła, ona była z Polski. Dowiedzieli się potem, że jak samolot wylądował, to trup zaczął klaskać. Słuchajcie, szczerze, 15 godzin lotu obok martwej kobiety w Qatar Airways to jest i tak lepsze niż 15 godzin w Ryanairze w ogóle, nie? <laughs> No kurwa, zapach jest podobny, nie? To jest i tak lepsze niż 15 godzin obok matki z dzieckiem. Ja siedziałem obok matki z dzieckiem w samolocie, no i już kurwa nie mogłem wytrzymać. Wstałem się, przesiadłem obok grubego, nie? Żona, córka mnie się wkurwiły na mnie, ale... Dobrze, dziękuję bardzo Katowice, tyle ode mnie. Było mi bardzo miło. <laughs>